Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony i Mister.
A dzień dobry, witam.
Witam was, dzisiaj będziemy komentować dla was wspólnie mecz, tak więc macie okazję posłuchać, a przy okazji ocenić nasze poczyniania wspólne. D J wysłał nam powtórkę, on gra tutaj E T C, jak widać, no i mam całą fajną kompozycję postaci do przedstawienia.
No i tak jak mówiliśmy na początku, musimy zaznaczyć, że jest to mecz o awans do Diamentu trzy.
Tak jest, czyli innymi słowy mamy po lewej stronie niebiescy Li-Ming, Tychus, Rehgar, E T C, Smuga. Po prawej mam Kael'thasa, Nazeebo i Muradina i Raynor gdzieś tam się dookoła a, krąży. A więc można powiedzieć, że na samym początku oczywiście wszyscy są na mida, czyli jest to standardowe rozegranie meczu. Właściwie czasami się zastanawiam, jaki jest sens bić się na samym środku. Chyba żeby prężyć muskuły. To jest chyba, mister, takie coś, że idziesz na siłownię i pokazujesz, wiesz, jaki to jesteś. Tak, takie mam wrażenie.
Dokładnie, dokładnie. Ja tutaj przyjdę, pokażę, jaki jestem silny.
Tak, dokładnie.
Gorzej jak to akurat nie wypali i padnie cała drużyna i wtedy już jest jakby troszeczkę kwas się robi, bo wszyscy do siebie piszą, ale to już widzę, że Nazeebo sam siebie zamknął i nie.
Tak, dokładnie. Jeszcze tu w tarapatach był Tychus, my widzę, że tutaj Kael'thas spróbował coś jeszcze zrobić, ale Lili bacznie obserwuje jego życie, widzę konkretnie. Ale popatrz na dół, idzie do niego E T C, nasz D J, nasz mistrz i bohater. Zobaczymy, jak Jaskaba się tutaj wiąże z rozgrywki, gra Raynorem, ale myślę, że Raynor będzie miał tutaj dość mocną przewagę nad E T C, które bez problemu sobie będzie.
Ale już, już Smuga idzie pomóc. Ale oczywiście Reyna ma na tyle jeszcze przewagi, że może się wycofać.
Ale stracił właściwie przed chwilą już leczenie. Pięknie, piękna akcja E T C. Zobaczymy, jak to się rozwiąże. I prawie padła!
Oj, niestety.
Proszę Państwa, ale niesamowita sytuacja się rozegrała.
Prawie.
Ile on ma życia? Chyba pięć, pięć, pięć punktów. Takie mam wrażenie.
Raynor stracił swoją pasywkę, prawie padł, a tu niestety Smuga za blisko, jednak zdecydowanie za blisko wieżyczek.
Na topie mam ciekawą sytuację z Kael'thas i Lili. Myślę, że to bardzo silna linia na Tychusa samotnego. Na midzie mamy Lemming. Właściwie można by sobie tak popatrzeć na te wszystkie postaci i się zastanowić, kto tak naprawdę ma tu wiodącą rolę. Bo w tym meczu tak mi się wydaje, że Smuga będzie kluczem dla drużyny niebieskiej, bo już właśnie w tym momencie Nazeebo został mocno zaatakowany i znowu przeżył na jednej kresce. Czerwoni mają niezwykle, niezwykle ciekawą sytuację.
Drużyna czerwonych to ewidentnie ma szczęście w tym meczu, już na początku to widać. Dwie postacie chyba na dosłownie pięciu dziesięciu H P przeżyło. I to w zasadzie za każdym razem ataki Smugi właśnie, więc rzeczywiście Smuga, Smuga to rzeczywiście może być kluczową postacią.
Właśnie Raymond, dokładnie. Może namieszać. Ja się tak zastanawiam, jak będą teamfighty wyglądały, bo Kael'thas ma, jak wiecie wszyscy, siłę niesamowitą w teamfightach, ale Nazeebo, jeżeli będzie sam siebie zamykał, to też będzie <laughs> no, niezbyt pozytywne e, dla nich. Ale myślę, że to był jednostkowy przypadek, a Smuga tutaj ostro już na bocie e, ryzykowała znowu, ale chyba Raynor ma już naładowaną e, pasywkę. No i mamy pierwszą klątwę. Zobaczymy, jak to się wszystko rozegra, czy zostawią, czy zostaną właściwie na liniach, czy nie.
No na topie, jak widać, dwóch na dwóch zostało. Jakoś póki, póki...
Tak jest.
O, już, już schodzą, już schodzą, także możemy się szykować na jakiś teamfight.
I mamy na środku Muradina, który tu zestunował Smugę, całkiem niezły skill, niezły refleks. Przeskoczył elegancko i E T C tutaj już się zmaga z dwoma przeciwnikami, Nazibo i Raynor odparli go, ale na środku już nawet wywiązała się walka. Elegancko Smuga tu próbuje znaleźć swoją pozycję. Kael'thas lekko zaatakowany przez Tajhuza. Myślę, że to będzie konkretne wejście E T C. I rozegrała się walka, Rehgar ostro walczy z Muradinem. Ale musieli się wszyscy wycofać. Zobacz, jak bardzo są bici drużyny niebieskiej. Chociaż bardzo podobnie, podobnie jest w przypadku drużyny czerwonej. Nasz Muradin już ledwo żyje. Tutaj Lili weszła między, między walkę.
Muradin już... Muradin już nie za bardzo ma jak tankować, bo jest chyba najbardziej obity w ich drużynie.
Tak, dokładnie.
Także w tym momencie w zasadzie są już bez tanka.
Jeszcze mamy...
Już powinien Muradin albo pójść do studni, albo się wycofywać. Ale z tego co widzę, to niebiescy się wycofują jednak. Jednak niebiescy się wycofują.
Lili wzięła sobie przed chwilą studnię leczenia, rzuciła kilka leczeń, zobaczymy, jak im to wyjdzie. D J musiał się wycofać. No, ciekawa rozgrywka, bardzo wyrównana w pewnym sensie. Chociaż aktualnie mamy w killach jeden jeden, co jest ciekawe.
W levelach również, jak widać, jak najbardziej wyrównane, ale z tego co widzę, czerwoni chcą zacząć puszować bota, pomimo że Tajfun został sam na topie.
W sumie daje im to w pewnym sensie przewagę, jeżeli chodzi o expa. Teraz piękne użycie kuli śmierci na Raynorze, ale jednak to przeżył. Lili została między czterech bez refleksu.
Dokładnie. Lili w najgorszym momencie, w najgorszym miejscu się chyba wycofywała, jak tylko mogła, na samym środku linii.
Muradin tutaj próbuje coś zrobić.
Nie.
Właśnie się przyczaił w krzaczorach. Zaatakował Rehgara, ale tutaj już czwórka drużyny niebieskich zauważyła to. Musi się wycofywać. Dla niego to jest problem, bo Smoga właściwie może go połkować bez końca, jeżeli tylko nie otrzyma yy, ogłuszenia. A na topie mają małą randkę pomiędzy Kael'thas z Tajhusem. Myślę, że tutaj będą między sobą się droczyć. No i kolejna klątwa w tym momencie. Ciekawy jestem w ogóle, kiedy podejdą do pierwszego golema.
Czy...
To jest taka mapa bardzo witalna, że tak powiem, jeżeli chodzi o golemów. Bardzo istotna. Zobaczymy, jak to idzie.
Ale czerwoni lekko spóźnieni są. Już, już widać, że czerwoni lekko są spóźnieni. Jeśli chodzi o... I tutaj już Kael'thas niestety, ale raczej nie przeżyje tego.
Piękne wejście T Z.
No właśnie.
No, Smuga tutaj robi robotę naprawdę. Kael'thas nie ma, nie ma właściwie życia. Ale to jest jej rola, moi drodzy. Och, piękny strzał z dwurury. I Smoka leży na ziemi. D J przejechał przez ich wszystkich, ale musi się lekko wycofać. Muradin już tutaj powoli się czai. No i mamy jeden jeden, jeżeli chodzi o klątwy. Dość istotna sprawa. Powiem wam, że jeżeli chodzi o klątwę, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Czekaj, został
O, pięknie, Rehgar musi się wycofać, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj E T C próbował uratować, ale coś z tego jednak wyszło. Na topie Panda z Tajhusem, Panda próbuje, no mówmy Lili, <laughs> próbuje coś z Tajhusem zrobić. No, zobaczymy, jak to się rozwiąże wszystko. Tajhus bardzo mało życia. Wycofuje się do bazy. Na, trzy, na midzie już czterech niebieskich. No ale Reino tutaj próbuje coś zrobić. On bardzo dość skutecznie może połkować przeciwników, wbijać konkretny dips. Później na statystykach to świetnie wygląda. Miejmy nadzieję, że nie będzie nam umierał. Rehgar postanowił brać expa, ale klątwa już się włączyła. Tutaj czerwoni się zgromadzili, ale i tak są spóźnieni. Myślę, że niebieskich będzie więcej już za chwilkę.
Tak, dokładnie. No przede wszystkim brakuje mi teraz Lili w tym, w tym teamfighcie i myślę, że to może być dla nich kluczowe.
Tak, ona jest zawsze spóźniona.
Lili zdecydowanie spóźniona.
Jakoś tak szuka, szuka tutaj zawsze miejsca dla siebie.
Dokładnie, dokładnie, spóźniona.
Ale oczywiście Muradin i D J zostali bardzo mocno bici. Tank z jednej i drugiej strony. Kael'thas praktycznie tego nie przeżył. Piękny strzał i tutaj wjeżdża E T C, chciał użyć swojej zdolności, ale niestety musi się wycofywać. Podpalony i padł. Tak więc genialna sytuacja dla drużyny niebieskich i tak, bo w tym momencie Smuga zaatakowała Muradina. Lili próbuje ją oślepić, bardzo skutecznie to zrobiła tak naprawdę. I czy przeżyją? Tak, zdecydowanie, patrz, absurdalny. Wystarczyło jedno oślepienie na smugi, na smudze i już nie może nic praktycznie zrobić. To jest bardzo dobry wybór. Smuga versus Lili w tym meczu.
Z tego, co jeszcze widzę, to Lila, Lili na czwartym talencie wzięła sobie, że zwiększa liczbę wrogów trafionym swoim oślepieniem. Także może nawet czterech wrogów oślepiać. W tym fajcie to idzie jest tak wąsko i ciasno, to naprawdę będzie dla nich pożyteczne.
Czasami właśnie się zastanawiam, czy przypadkiem e, wziąć e, talenty, który przedłużał pięćdziesiąt procent czas trwania, e, jest lepszy. Czy, czy właśnie lepiej wziąć ten talent, czy wziąć przedłużenie. Myślę, że to zależy, zależy od postaci. Jakby po drugiej stronie był na przykład Butcher, no to wtedy bym się zastanowił.
No, no na Butchera to myślę, że jednak chyba lepsze jest ten o pięćdziesiąt procent wydłużenie czasu, bo on, on wtedy praktycznie nic nie jest w stanie już zrobić. To, to jest dla niego, to może to jest po prostu dla niego zabójcze, bo on wchodzi na kogoś i jest <laughs> przez kilka sekund wyciszony całkowicie, zaślepiony i można go bardzo szybko znukować.
No w szczególności, że on się leczy właśnie na uderzeniach. Ale teraz piękna sytuacja, podniósł Kael'thas Smugę. Smuga przechodzi do ataku, nie poddaje się, ma z tyłu, z tyłu ciche poparcie Rehgara i Liming. Myślę, że to będzie całkiem ciekawa teraz rozegrana bitwa. Kolejną e, klątwę, jest już dwa jeden w tym momencie. Tajhus powoli się przygotowuje, widzę.
Mamy kolejną klątwę.
Dokładnie i mamy, mają dziesiątki.
Już dziesiąte levele.
Mają dziesiątki, tak jest.
Dokładnie, więc to myślę, że może być ciekawe już teraz.
Muradin podchodzi pod lewą stronę, Rehgar tutaj szykuje po swoją pozycję. E T C wpada bez problemu, ale zostanie przesunięty, podniesiony, znukowany i zniszczony. <laughs> Tak w skrócie.
No niestety.
Oj, niestety to nie udało się zdecydowanie niebieskich.
Nieudane wejście, Tajchus pali się praktycznie non-stop. Ale tutaj próbuje Kael'thas z dziwnej pozycji brać tą klątwę, jednak się nie udaje, musi się wycofywać. Tutaj E T C próbował coś zrobić i Muradin pada, Muradin pada. I Tajchus ostro tutaj wypalił wszystkie rakiety, które tylko miał. Mają lewy, niebiescy jeszcze tanków. Jednakże wszyscy są na bardzo małej ilości życia.
Ale
D J postanowił wpaść.
klątwa już przejęta zdecydowanie.
Klątwa padła w ręce czerwonych. D J podszedł pod wieżyczkę, zginął niestety. Bardzo na smutno z tego powodu. Tajchus musi się wycofać i w tym momencie mamy dwa do jednego, jeżeli chodzi o kille. Co jest niezbyt fajne. Oczywiście mogą na topie teraz puszować bez problemu. Chociaż nie mają za dużo stworów tutaj ze sobą, ale jak wiadomo, jak podejdą pod bramę, to myślę, że bez problemu sobie to rozwalą. Tu D J pyta Tajchusa, czemu nie laser. Szczerze mówiąc, laser byłby to bardziej upierdliwy, takie mam wrażenie. Nie wiem, czy sądzisz o tym?
Tak, tak, przy przejmowaniu, prawda? Przy przejmowaniu klątwy postawić sobie gdzieś tam lasek z boku w krzakach.
Tak.
Cała drużyna może skupić się wtedy na, na teamfightie, na przejmowaniu klątwy. Lasek zawsze gdzieś tam kogoś coveruje, przeszkadza. No w tym momencie, no rzeczywiście myślę, że to nie, nie do końca był dobrze dobrany ultimate Tajchusa.
Chociaż Tajchus to próbuje coś zrobić. Czerwoni przez cały okres tego naszej, naszej pogawędki puszowali. Właściwie to dwie bramy poszły, u góry cały fort. Więc całkiem nieźle im to poszło. W fortach mamy jak na razie jeden do zera. Chociaż fort na, na bocie jest już troszkę oberwał. No i pojedynek Tajchusa z Raynorem. To mnie zawsze intrygowało. Dwie takie same, dwa takie same pancerze, <laughs> tylko inne działa i zdolności. No i jest kolejna klątwa, moi drodzy, na samym środku.
Kolejna klątwa, z czego czerwoni raczej będą mieć przewagę w tym momencie, pomimo że znowu Lili jest spóźniona, jak widzimy. Znowu zdecydowanie za późno przechodzi.
Tak, znowu jest na topie. Dokładnie, ale tutaj zobaczymy, co zrobi Smuga, powiem ci, bo już zaczyna pałkować powoli naszego Muradina, chociaż Kael'thas i Nazeebo już tutaj krążą dookoła.
Ale
Pięknie pali Liming, ale zaszedł ją z flanki Raynor. No i mają dość ciężko, żeby podejść. Tajchus został zamknięty przez zombie. Piękna akcja w tym momencie. Już Rehgar ma wielkie problemy, chyba zostanie zdewastowany przez Raynora, dokładnie pada. E T C próbuje coś tu zrobić, ale troszkę namieszał. Tajchus próbuje zniszczyć Kael'thas, musi się wycofywać i pada również. Popatrz, w jakiej pozycji jest w ogóle nasz Voodoo w tym momencie.
ogólnie ten teamfight jednak mi się wydaje, że był spisany na straty.
Niesamowity absurd.
Oni zaczęli, zaczęli walkę jednak z talentem straty niebiescy. Już czerwoni mieli trzynasty level, niebiescy jeszcze dwunasty. Więc to jednak była duża przewaga. Mogli chyba jednak sobie to odpuścić, próbować dosołkować trochę expa. No ale no niestety taki wybór.
Bardzo fajnie zginęła Liming swoją drogą.
Oczywiście tego wykres.
Padła w objęcia zombie i została pożarta totalnie. Był dość zabawny wygląd, w szczególności, że go zaszła z flanki Voodoo, który używał swojego ulta. A więc w tym momencie mamy do, znowu przewagę czerwonych. Jest klątwa, mają czterdzieści sekund klątwy. E T C próbował coś zrobić, jednakże niestety go wytrąciło. No i zobaczymy, zombie znowu objęcia. Powiem ci, że jak na początku Voodoo zamknął sam siebie, to teraz no to całkiem nieźle wychodzi.
Tak, tak, trafia,
No i piękny skok J.
ale no niestety przewaga levelowa czerwonych jest. No jest już drastyczna, trzy levele przewagi.
Ale mam wrażenie tutaj, że E T C jest strasznie mocno kontrowany. Kael'thas czeka tylko i wyłącznie na E T C jak wjedzie. Dostaje stuna. Właściwie bardzo szybko czerwoni reagują na, na jego wejście z ultem. O, właśnie próbował się wycofać. Znowu dostał stunem od Muradina. Tak więc ogłuszenie tutaj rządzi w tym momencie. No i powiem ci, że nowy Voodoo też mi się podoba. To wychodzące zombie, to w momencie, kiedy złapiesz kogoś pomiędzy zombiaki, jeszcze dostają dodatkowe obrażenia. To jest naprawdę, naprawdę dobrze działa.
Teraz jeszcze akurat teamfight był na bocie, a w zasadzie niebieska drużyna nie, nie zorientowała się, że cały czas Raynor był na topie i cały czas sobie puszował. Rozwalił bramę i dwie wieże w momencie, kiedy reszta teamu była cała na bocie, więc także pomimo, że mieli przewagę levelową czerwoni, to jeszcze większą przewagę dzięki temu sobie zrobili.
O, i teraz jest sygnał zrobienia golema.
Także no...
Mają trzy levele przewagi. Ja jestem ciekaw tylko, czy tak naprawdę to zrealizuję, bo to jest taki świetny moment tak naprawdę, żeby się odkuć, żeby zdobyć trochę expa, wybić całą drużynę i przejąć golema.
Tak, tak, zdecydowanie.
Ale nie wiem, czy, czy niebiescy zareagują. W tym momencie robią kampę swoją na harda na bocie i też zaczynają robić swojego golema. Także zobaczymy, jak tu Smuga jeszcze tutaj coś knuje, ale widzę, że wszyscy się grupują przy swoich golemach, więc nie będzie jakiejś spektakularnej walki w tym momencie. No ciekawy jestem, jak to wszystko się powoli rozwiąże.
Golem za golem, golem za golem.
Tak jest. Czerwoni próbują już jechać na bota, ale w tym momencie to jest w sumie dobry wybór.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
W pewnym sensie oni teraz będą musieli się bronić, mówię o niebieskich. A, no ale czerwoni w pewnym sensie muszą bronić, chociaż nie muszą tego robić.
Mhm.
Jeżeli by poszli teraz z golemem, to by mogli to skończyć tą grę nawet.
No właśnie to jest zaskakujące.
Mają strasznie dużo leveli przewagi. Trzy levele to jest naprawdę dużo, nie mają szesnastek niebiescy, a czerwoni zdecydowali się bronić. No to ja myślę, że to jest błąd strategiczny w tym momencie. Chociaż popatrz na Smugę, co się dzieje na bocie.
Tak.
Biedna Smuga tutaj luruje, coś próbuje zrobić. Stwierdziła, że chyba lepiej będzie pchać, ale tak, dokładnie.
Ciągnął uwagę lekko.
Ale myślę, że tutaj już nic się nie stanie. Niebiescy obronili golema, czerwoni również. No i wracamy do sytuacji, kiedy czerwoni mają trzy levele przewagi wciąż. No i zobaczymy, jak będą próbowali to rozwiązać. Tu mieli świetną okazję, żeby zakończyć ten mecz niezwykle szybko. A mamy dopiero czternastą minutę meczu. Właściwie czternaście i trzynaście. Zobaczmy na wyniki. E, mamy pięć do dziesięciu. Powiem ci, że dużo czerwonych częściej ginie, co jest niesamowite. No i topowe dipsy mamy Li-Ming e, i mamy Raynora.
Kolejna klątwa się pokazuje.
Dobrze, no to kolejna klątwa, to będzie trzecia klątwa dla niebieskich, także myślę, że niebiescy by zdecydowanie chcieli ją przejąć, aby coś spróbować odkuć się, jeśli chodzi o expa.
Właściwie niesamowite jest to, że czerwoni mają jeszcze trzy wieże. Znaczy właściwie nieruszone żadne forty. To miałem na myśli bardziej. No i rozegrała się walka od razu tutaj stun na smudze. Myślę, że tego nie przeżyje, chociaż musiała się wycofywać. Piękny strzał. Leczenie Rehgara na nią, ale już właściwie padła jedna postaci niebieskich. Będą mieli tu gigantyczny problem, żeby się utrzymać. Popatrz, co Voodoo robi. Niesamowity, bardzo daleka duch, który po prostu niszczy. Niszczy niebieskich. Liming próbuje coś tu zrobić. Myślę, że będzie miała gigantyczny problem. W szczególności, że te pajączki są niesamowite upierdliwe, a trzeba nimi trafić, trzeba słojem trafić, żeby te pająki szły za postacią. To też nie jest łatwe teraz. Tak więc piękna przewaga.
Tak, tak. To utrudnili, ale rzeczywiście pod względem damage'u to teraz Nazeebo jest strasznie mocną postacią. Jeszcze tak samo tę klatkę, zamknięcie z tą trutką w środku.
No, on taką bardzo pozycyjną postacią jest, dokładnie.
Naprawdę jest, jest moc, jest moc.
Można wykorzystywać tą swoje zdolności bardzo konkretnie, bardzo mądrze. Że, no, no ale trzeba poćwiczyć, wiadomo. No i teraz grupują się na midzie. Czy zburzą fort? Jeżeli tak, to wtedy będzie duży problem, bo już zaczną iść katapulty w stronę Kora. Myślę, że to jest w ich interesie, żeby to zrobić, chociaż wjechał teraz Z T C, spróbuje coś zrobić, ale nie ma żadnych szans. Właściwie cały czas jest kontrowany. Jeszcze nie widziałem chyba dobrego ulti E T C, ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, że przeciwnicy mają świetne postacie, żeby go skontrować. No i kolejna klątwa. Patrz, jak to szybko leci, już szesnaście, szesnaście i pół minuty.
I wciąż trzy levele przewagi czerwonych. Także sytuacja niebieskich niestety z minuty na minutę coraz gorsza, ale z tego co widzimy, drużyna czerwonych nie zorientowała się, że w zasadzie straciła za darmo fort na topie, który Camp spuszował.
Tak, dokładnie. O, i teraz piękna akcja. Czerwonych złapali w pułapkę. Już Tajchu zostaje pięknie obity przez ducha. Musi tu D J się wycofywać. Jeszcze nikt nie zginął z drużyny niebieskich, ale myślę, że to jeszcze niedługo. Powiem ci, że czym dłużej tak naprawdę czerwoni będą grać, czym dłużej będą wzlekać, tym bardziej niebiescy mają większą szansę zdobycia expa, wyrównania meczu. Ale tam u góry coś się działy, dzieje. Popatrz na Tajchusa, już praktycznie nie ma życia. Myślę, że to jest jego koniec.
Oj.
I czekamy na to właśnie uderzenie. Tajchus pada.
Dobra.
Niestety. Niestety, panie Tajchusie. Chodzenie solo nie sprzyja. Tu mają na midzie piękną walkę. Smuga właśnie zdemolowali tutaj Raynora, co jest, co jest całkiem niezłą sytuacją dla nich w tym momencie. Lili zaczyna leczyć obszarowo naszego Voodoo i został złapany E T C.
I niestety.
<laughs> Właśnie to jest to, że te obrażenia z, z kręgu zombiaków to straszne są obecnie. No i pięknie jeszcze pada smuga na samym końcu. Voodoo tutaj ma za długo dokładnie grid tak zwany.
Oj, niestety smuga. Za długo, za długo zdecydowanie.
Mamy siedemnaście do sześciu, siedemnaście razy Zabito drużynę niebieską. Całkiem niezły. Niezła sytuacja. Tutaj Smuga się pyta open mid, ale jak widzicie, wszystkie praktycznie forty oprócz topa zostają po stronie czerwonych, stoją nieprzerwanie. No i zobaczymy, co się, jak to się to wywiąże. Tutaj fortu już nie mają. Myślę, że to jest ciekawa sytuacja. Czy w tym momencie zostaną zmieleni? Myślę, że to będzie...
No i czerwoni chcą kończyć, chcą kończyć.
No właściwie, właściwie tak.
No, mają, mają dużą przewagę levelową, mają już dwudziesty poziom, niebiescy dopiero siedemnasty, także no, przewaga gigantyczna.
Jeżeli tego nie ukończył, Li-Ming niszczy praktycznie Lili w tym momencie. Karta zostaje od... właściwie musi się wycofywać. Li-Ming myślę, że będzie miała go na celowniku.
Musi, musi wycofać.
Muradin również ma już bardzo mało życia, już jedna czwarta właściwie pada. Jak oni to zrobili?
I leży.
To jest coś, coś niesamowitego, powiem wam.
No fenomenalna obrona, naprawdę fenomenalna obrona.
zero do dwóch, dwóch pada i jeszcze Voodoo zostaje tutaj palony przez Li-Ming i Smuga ruszyła w pościg. Zobaczymy, czy go dorwał, ale myślę, że bez problemu go dorwie i dobije.
Myślę, że to już, to już kwestia czasu.
O!
O, zdarza się.
Jednak chwilę przedłużył tą agonię. Piękna akcja Smugi. No i przejęty został przez drużynę czerwonych. Co ciekawe, kolejna klątwa, słuchaj. Bardzo interesujący mecz się tutaj nam rozegrał.
Teraz pytanie, czy niebiescy zaryzykują i pójdą na golema przeciwnika, czy jednak asekuracyjnie pójdą na swojego golema? Ja myślę, że w tym momencie powinni zaryzykować jednak.
Tajchus przed chwilą właśnie chase'ował na topie Kael'thasa. E, dość intrygująca e, tutaj zabawa. Jeżeli by go zabił, to naprawdę wejście byłoby cudowne. Ale zdecydowali się robić golema na bocie. E, szkoda, że nie poszli na golema przeciwników w tym momencie, bo mieli taką dość jaśniejszą sytuację.
Dokładnie, też tak uważam.
No ale e, nie, chyba nie chcieli tracić czasu, mi się tak wydaje. Smuga próbuje tutaj ostro tankować, może nie powiem, to jest złe słowo, <laughs> żeby Smuga tankowała, ale przejęli golema i wtedy jest, i patrzcie, jest dziewiętnaście dwadzieścia w dwudziestej minucie meczu, powoli wbijają dwudziestki niebies-, dwudziestki niebieskich, niebiescy.
Nie.
No, drużyna czerwonych zebrała się, zrobiła kampę harda i teraz próbują coś zdecydować, czy iść na golema swojego, czy się bronić. W pewnym sensie golem na bocie niszczy już fort. No, intrygująca sytuacja się uczyniła. Fort na midzie również zniszczony, jeżeli chodzi o drużynę niebieską. Łatwe wejście na Kora. Jednakże coś się tutaj dzieje. Muradin i Lili. Praktycznie cała drużyna niebieskich na topie. Próbują ich odgonić od, od golema. Jeżeli tam się rozegra sytuacja, jeżeli niebiescy teraz zginą, no to myślę, że to będzie już koniec gry. Ale próbują to zrobić. Co zrobią niebiescy? Już podchodzi tutaj Voodoo. Skanuje teren, widzi wszystko. D J wskoczył między nich. Voodoo zostaje bardzo tutaj ciekawie odcięty, ale wrzucił swojego ducha i myślę, że go zostanie zmiażdżony w tym momencie, chociaż Lili go tutaj ostro leczy.
Oj, Tajchus został zamknięty.
I czy Rehgar go dobije? Myślę, że tak, bez problemu. I teraz golem zostaje przejęty, ale Muradin wskoczył, próbuje to bronić, ale to będzie bardzo zła sytuacja. E T C łapie wszystkich, których tam tylko mógł.
Idealnie, idealnie.
Niesamowita sytuacja, Li-Ming jeszcze niższy tym swoim promieniem śmierci. W leci jeden za drugich, a Kaelta spada, wszyscy zostali zmieleni. Niesamowita sprawa, mamy trzech w drużynie niebieskich, którzy chcą teraz kończyć razem z e, Easy Campem, razem z Golemem, który już zmierza na fort na topie. I to jest chyba klarowna sytuacja. Nawet jakby po trzydziestu sekundach, e, jeżeli wejdzie Voodoo, no to myślę, że nie mają szansy się tutaj obronić w żadnym wypadku.
Tak, tak, to już, to już koniec meczu, także naprawdę bardzo ciekawy mecz to był. Jak widać, do ostatniej chwili nie warto się poddawać, bo odrobili czterolevelowe stratę.
Tak, zdecydowanie. I właściwie Smuga cały czas pyta how? How it's possible? <laughs> Jak to jest możliwe? <laughs> Tak więc e, dziękujemy wam za ten meczyk. E, komentowali dla was e, Mister i Rivid.
Raz Rivid.
Tak jest. Oczywiście to był pierwszy nasz mecz, wspólne komentowanie na grze, której nie oglądaliśmy wcześniej, więc całkiem ciekawie to wyszło, myślę. Dajcie znać w komentarzach, czy to było ok. Czym więcej, tym będzie, myślę, lepiej. Tak więc wysyłajcie również na rivid małpa interia kropka e u wasze powtórki, jeżeli chcecie, żeby one były skomentowane. Oczywiście wybierzemy losowo. Jak nadejdzie czas, to będziemy komentować. Tak więc zapraszam serdecznie. No i trzymajcie się. Miłego dnia. Hej.